Siemanko widzowie, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Jesteśmy dzisiaj w czwartym odcinku z serii Brookhaven Życie. Tak więc ja teraz jadę szybko do Nikodema, bo mam dla niego niespodziankę, 50, czyli 50 tysięcy Robuxów wypłaty. On powinien być w tej restauracji. W sensie w Nie, ja widzę już stąd, że nie ma. Może w tej restauracji będzie Nikodem. Poczekaj, kurde. O, jest Nikodem, Nikodem, siema.
O, siema widzowie, siema, siema.
W ogóle patrz, Nikodem, mam dla ciebie niespodziankę. Mamy 50 tysięcy Robuxów z wypłaty.
No jaką? Serio?
I z tego, co się jeszcze dowiedziałam, to mamy chyba 2 miliony gwiazdek.
Tak, dokładnie to akurat wiem, no bo właśnie sprawdziłem na moim koncie, no i faktycznie dostaliśmy po 2 miliony gwiazdek.
Tak więc chodź teraz. Chodź teraz. Za to sobie kupimy znów nowe ciuchy.
Już idę.
A ciuchy to chyba w każdym odcinku kupujemy, ale wiecie, ciągle w jednym nie możemy siedzieć.
No.
Ja chcę jakąś piłkarską może.
To już tutaj sobie coś wybiorę.
Może Messiego koszulkę? Może byście mi dali tak Messiego tą koszulkę? Nie, Robloxa nie chcę. Nie, tego też nie. O nie, takiej ja nie jestem dziadkiem. Ej, dobra, nie, dobra, ja wiem, za co się przebieram. Dobra, ja wiem, jakie ciuszki sobie wezmę. Ej, ja, patrz, jakie ja sobie ciuszki wybrałem. Patrz normalnie na mnie, jakie ja sobie ciuszki wybrałem.
Okej.
Ten.
No doskonałe. A zobacz na moje.
Pokaż. No fajne. Ale poczekaj, zapłacić trzeba.
Louis Vuitton.
10 robuxów.
Wiem, to jest chyba jakieś dziewczyńskie, ale trudno.
Trzeba zapłacić 20 robuxów. Dobra, chodź.
Okej. Okej, gdzie jedziemy?
Gdzie jedziemy? Słuchaj, jedziemy kupić... W sumie nie wiem. Pojedźmy kupić może jacht. Bo w sumie stać nas już na jacht.
Okej, spoko.
A w ogóle widzowie, z tym jachtem będzie kontynuacja jutro. Jutro w następnym odcinku będzie kontynuacja. Tak więc wysiadaj. Wysiadaj. Co ty, baba jesteś? Wysiadaj już.
A my jesteśmy w restauracji, okej.
Bo właśnie się coś zepsuło. Nie można zmienić.
No to okej.
Ej, weź zmień na dealership. Na dealership.
Na co?
Na dealership. To na samym dole. Nie można.
No wiem.
No to chodź, no to jest...
No czekaj, spróbuję.
No to kupimy jacht, no to chodź.
Okej, ja mam już.
Jacht?
Udało mi się.
Dobra, ale ja już i tak zapłaciłem, to chodź, zejdź na dół. Ja jeszcze śmieci tylko zgarnę.
A już.
Albo w sumie, co ja, śmieciara jestem?
No,
Nie będę śmieci. Chodź. Ej, wiesz, musisz usiąść na śmietniku, żeby usiąść na motorze. Ha, siedział na śmietniku przez chwilę.
trudno.
Ej, motor mi zgasł. Ale dobra, już nic.
Ale jesteś.
Nie, już nic, już nic.
Ale jesteś. Specjalnie zaparkowałeś pod śmietnikiem, no ale nasz motor jest ubrudzony chociaż, więc...
Jedziemy na jednym kole!
Uhu, nie wiedziałem, że potrafisz robić wheelie na motocyklu.
Ale Willy to nie jest jedno koło. Willy umiem, ale na rowerze.
No jest.
Willy na rowerze potrafię i na hulajnodze.
Potrafisz wheelie na rowerze?
No, i na hulajnodze. Jeśli na hulajnodze, to takie przerobione trochę. Słuchaj, już ci pokazuję. Kupiliśmy.
Pewnie, pewnie coś fajnego.
Nie kupiliśmy tak naprawdę jachtu, bo kupiliśmy taki... No, kupiliśmy fajną rzecz. Kupiliśmy takie właśnie. Ten. I patrz, jak my możemy latać teraz, to śmigać, kurde.
To teraz chwilę.
Licz, w ile sekund przejdziemy całą mapę. Musimy pamiętać, byliśmy obok 4 palm.
Wiesz, że ja utonąłem.
Licz.
Ja utonąłem!
Co mnie... Trudno.
Pojedź po mnie. Gdzie ty jesteś? Pojedź po mnie.
Bądź tam, gdzie byłeś. Jadę po ciebie.
Jestem.
To miało być spokojna seria, a na razie my się tu topimy. Ej, ty tam masz jeszcze powietrze?
Dokładnie, przynajmniej ja się wytopię.
Tam jeszcze powietrze masz?
No, jest to przez jakieś 10 sekund.
No to szybko, kurde.
10,
Skacz, skacz.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Skacz.
O kurde, ciągle skaczę. Jestem blisko wyspy bezludnej. A ty zleciałeś.
Której takiej? To idź na tą wyspę.
Idę, już idę. Jeszcze raz się przejedźmy.
Tu, jestem.
Okej, szybko podjedź. Dziękuję, tylko zaczekaj chwilkę. Daj mi wsiąść, daj mi wsiąść. Aaaa!
No, wsiadaj. Obok mnie.
Okej, jestem.
Dobra, widzowie, może na razie tą łódką nie będziemy. Ta łódka jest niebezpieczna.
Ej, czemu?
Ale za to widzowie, teraz jedziemy kupić.
Co kupić?
A nie, nie kupić. Wypłatę, chodź. Wypłatę, w sensie, Jezus, po wypłatę. Idziemy do pracy.
Zapłacić wypłatę.
Nie, do pracy, nie wypłatę, tylko do pracy, mi się pomyliło.
A ja muszę pójść do studia, bo właśnie dostałem nowy mundur i muszę pójść do studia nagraniowego, żeby tam nagrać fakty, bo podobno mam zlecenie.
Ale wiesz, że my teraz jesteśmy jako sprzątacy?
Wiem, ale jeszcze wcześniej powiedzieli, że muszę to i tak zrobić ostatni raz i pożegnać.
No to ja mogę pomóc w kamerowaniu, to wezmę tylko kamerę.
Dziękuję, bo właśnie szef dzisiaj się musiał zwolnić.
Kamerzysta się zwolnił?
No to szef się zwolnił.
To słuchaj, ja zrobię kilka ujęć, ta kamera będzie tu, a ja będę stał tu.
Poczekaj.
Dobra.
Czekaj chwileczkę, bo to tutaj...
3.
Weź kurtynę zasłoń. Dzięki.
Dobra, poczekaj, jeszcze nie.
Okej.
3, 2, 1. Akcja!
Dzień dobry, proszę Państwa. Witamy tutaj dzisiaj w faktach. Ostatni raz. To jest niespodziankowe to są fakty dzisiaj. Dzisiaj właśnie bogaczy dalej są. Właściwie to nadal nie ma bogaczy. Będzie kilka filmów z odcinków na kanale Ericsson w różnych dniach. A dziękuję.
Codziennie. Codziennie.
Codziennie. A na pożegnanie chcę wszystkich tutaj pożegnać w studiu.
Imprezą.
Dziękuję, że byliście tutaj ze mną. A ja już kończę to jest ostatni mój dzień w studiu. Dziękuję, że Państwo byli.
Ej, poczekaj!
A to był ostatni.
Mój też ostatni dzień. Dobra, słuchaj.
Dzień dobry, tutaj ze mną Kamil.
To ty postawiłeś te lampy?
Do widzenia. Tak.
To chodź, to już ich nie sprzątamy.
No, niech sobie tam będą. Okej, gdzie my idziemy?
Na parking chodź. Nie, nie wsiądziesz.
Mhm.
Ej, no wsiadaj!
No chcę wsiąść, ale powiedziałeś nie wsiądziesz. Powiedziałeś to specjalnie?
Nie.
Czemu powiedziałeś nie wsiądziesz?
Dobra. Słuchaj, co my teraz możemy zrobić? A, po wypłaty do banku. Bo wypłatę do banku to chodź ja. Dobra, mam pieniądze.
Okej. Ja się tutaj przyjadę.
Jeszcze tu tylko. Okej. Stworzyłem sobie konto w banku. Gdzie ty jesteś?
Nie wiem. Ja jestem pod wodą. I robię właśnie wheelie. Nie wiem, co się tutaj wydarzyło.
Ej, słuchaj, ja wyjadę. Weź, wyskocz z motoru.
Czekaj, nie, muszę...
Wyskocz, mówię, to mój motor. Słuchaj.
Nie, nasz motor.
Mój, bo ja potrafię wyjechać. Wyskocz, mówię.
Wiem, zaczekaj chwilkę. Okej, wychodzę. Ja też potrafię, no ale to jest nasz motor, a nie twój.
Ja już wyjeżdżam. Po co ja ten motor kupowałem? Same problemy teraz z nim.
To nie twój motor.
Słuchaj, ty lepiej wsiadaj.
To jest nasz motor, a nie twój. Twój kanał, a nie twój motor. To jest nasz motor. A po drugie, to są nasze pieniądze.
No, mój kanał. Dobra, słuchaj, co my teraz możemy zrobić?
My mamy wspólny.
Nikodem, co my teraz możemy zrobić?
Myślę, że ja bym się chciał zmienić sobie fryzurę.
Kolor w sensie?
No tak. O.
Tu chodź, ja sobie paznokcie pomaluję.
Aha. To tutaj mamy...
Ja sobie obetnę trochę włoski. Czyli najpierw umyć główkę.
To ja sobie koloruję włosy na pośredni kolor.
Nikodem, obetniesz mi włosy,
Tak już.
bo nie ma pracownika.
No czekaj, już właśnie idę.
Nikodem, chodź, już masz włosy.
Bo to mi się... Wiem. Limonkowe się zrobiło. Okej, już ci obcinam włosy.
Kliknij. Ale kliknij to na górze.
Co chcesz sobie?
Kliknij to. Bo tam masz napisane cut hair. O, dobra, no.
Wiem już.
Obcinaj, obcinaj. Słuchaj, cały czas obcinaj.
Cut hair.
Cały czas, bo to nie jest koniec. Ja na chwilę tylko wstałem. Wstałek.
Ja obcinam kogoś innego, ja obcinam niewidzialną osobę, ja obcinam twojego ducha.
Dobra, dzięki. To chodź teraz.
Ej, daj mi teraz pokierować motorem. Dzięki. Okej.
Gdzie jedziemy? Ty wybierz.
Będziemy się...
Ej, do sklepu, do sklepu dawaj, bo my produktów nie mamy.
Czekaj, już.
W ogóle widzowie, teraz dzisiaj to jest taki luźny odcinek z tej serii.
Tylko ładnie zaparkuję. Widać. Okej, wysiadaj. Ja z fryzurą limonkową idę do sklepu.
Ja idę kupić limonkę.
Kupić jabłko śliwkowe. Aha, okej, a jest limonka?
Nie. Ale ja to mam w dupie. Lody! Ej, ja kupuję wszystko, co jest. Wyskakuj!
Przepraszam, to było niechcący.
Dobra, biorę 4 kole, 4 energetyki, 4 mleka. Wyskocz.
Ty wyskocz, aj.
Podskocz. I ten. Dobra. Jedną wodę. No dobra, ja idę do kasy.
Dobra.
Dobra, widzę, że tutaj... Okej. A ja tu zapłacę. Ja już zapłaciłem za wszystkie nasze produkty.
Okej, nabij tutaj, ja też nabiję tutaj.
Nabiłem już. Słuchaj, to wejdź do bagażnika. To wsadzam.
Okej.
Dobra, to teraz chodź.
My widzowie mamy duży bagażnik tutaj.
Jeszcze sobie idę kupić tutaj coś na stacji jakiegoś, nie wiem co.
Okej, spoko, to ja sobie tutaj zaczekam.
Niebieskie Doritosy se kupię. Chipsiki widzowie najlepsze. Chipsy najlepsze. Pamiętajcie widzowie, chipsy najlepsze. A nie jakieś zdrowe rzeczy. Dobra, to ja nam po dwie paczki chipsów kupiłem. To ja ci już daję, masz, zapłaciłem jakby co.
Co ja tam sobie w tym?
Masz.
Okej, dzięki.
Wziąłeś?
Nie, nie wziąłem, no ale nie będę brać, bo będę musiał ciągle ubierać.
No to jeszcze raz weź. Masz. Dałem ci.
Ciągle będę musiał brać rzeczy z ekwipunku. Znaczy usuwać je.
A. No to nie.
No, udawajmy, że ja dostałem.
Chwila.
Po prostu.
Okej, dobra.
A tak w ogóle ja wiem, jak się dostać pod mapę.
Ja też wiem. A co ty mi nie powiesz? A i robimy sobie atrakcję w sumie. Ja mam takiego jednego kolegę policjanta. I on mi pozwala czasem przychodzić do policji, wziąć sobie helikopter, więc w sumie możemy sobie polatać helikopterem.
Fajnie.
Chodź.
Okej. Spoko.
Zamykam na chwilę, blokuję motor, żeby nikt nie ukradł. W sumie przy policji to kto by przy policji kradł? Obok policji. Nienormalni ludzie by obok policji kradli.
By nie wiedzieli, żeby i tak ktoś się złapał.
Dobra, ja ci pokażę, bo ja mam tutaj taki swój zwykły helikopter. Nie no, żartuję, nie mam swojego helikoptera tutaj. Musimy latać policyjnym.
Ale fajnie.
Sobie tak polatamy tutaj.
Okej.
Tutaj. Kto tutaj mieszka? Okej, myślę, że... Wydaje się, że nic złego nie zrobiła. Oj.
Co ty robisz? Ej, wyląduj na kogoś dachu może.
Jeżdżę.
Na kogoś domu dachu. Ładnie. I tutaj możemy zrobić koncert na dachu kogoś.
O, ja ci pokażę miejsce na koncert.
Okej, a gdzie?
Tam, gdzie miał Ercio. W swojej piosence.
Okej, spoko. Ja wiem gdzie.
Czyli w galerii handlowej.
Tak, ja wiem.
Ale wtedy tam postawimy...
Wyskakuj z helikoptera!
Ale wtedy postawimy tam może propsy.
No tak, ja postawię, bo ty swoje już wyczerpałeś chyba limit swoich propsów.
Że co?
Nic, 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 nic.
Masz powiedzieć.
Że ty już wyczerpałeś swój limit propsów. Dlatego ja swoje postawię.
Jak to? Nieprawda.
Co? A, no to jak nie, to możesz stawiać też swoje.
Nieprawda. Okej. Spoko.
To słuchaj.
Widzę, że takie same rzeczy, co miał Ercio. Okej, ja tutaj myślę, że...
Tylko muszę włączyć tekst. Witam was wszystkich. To zaśpiewamy witam was wszystkich. Ty nie będziesz śpiewał, bo ty chyba nie znasz za bardzo, prawda?
Ale czego?
Moje piosenki witam was wszystkich. Nie umiesz jej śpiewać, nie?
No bo mi nie dałeś tekstów.
No. Dlatego ty tu stój i mów 3, 2, 1, a ja ci powiem, kiedy mów 3, 2, 1, okej?
Dlatego ja będę grać na bębnach i będę grać też w ogóle.
Okej, a ja sobie włączam teraz
Okej, latarka.
tekst. Witam was wszystkich. Witam was wszystkich.
Okej, którą melodię mam wziąć na tym?
Nie, bez melodii, bez melodii, bez melodii, słuchaj.
Na... Czekaj. Uwaga,
O, dobra, to ja tutaj będę stał i teraz mów. 3, 2, 1, okej?
uwaga, uwaga! 3, 2, 1, zapraszamy
Ej, dobra, boję się na odcinku śpiewać.
Ericssona!
Dobra, ale dobra. Witam widzowie, witam was wszystkich. Nie wiem, co robić, więc gram w Ligę Mistrzów. Witam widzowie, witam w tym filmie. Obiecuję, że się będzie działo i będzie. Witam widzowie, witam was wszystkich. Nie wiem, co robić, więc gram w Ligę Mistrzów. Witam widzowie, witam w tym filmie. Obiecuję, że się będzie działo i będzie. Oj będzie, oj będzie. Lajki są fajne, subskrypcje też, widzowie ważniejsi są. Ej, ej, nie wiem, co robić. He, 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 he. Kocham was wszystkich. Ej. Witam widzowie, witam was wszystkich. Nie wiem, co robić, więc gram w Ligę Mistrzów. Witam widzowie, witam w tym filmie. Obiecuję, że się będzie działo i będzie. Witam widzowie, witam was wszystkich. Nie wiem, co robić, więc gram w Ligę Mistrzów. Witam widzowie, witam w tym filmie. Obiecuję, że się będzie działo i będzie. Oj będzie, oj będzie. Hejka, hejka, siema, siema, elo, elo, mordo, siema, siema, cześć, cześć, cześć. Nie wiem, co robić, więc gram, ej, ej. Witam widzowie, witam was wszystkich, nie wiem, co robić, więc gram w Ligę Mistrzów. Witam widzowie, witam w tym filmie, obiecuję, że się będzie działo i będzie. Witam widzowie, witam was wszystkich, nie wiem, co robić, więc gram w Ligę Mistrzów. Witam widzowie, witam w tym filmie, obiecuję, że się będzie działo i będzie, oj będzie, oj będzie. Koniec.
Juhu!
Jeszcze mogę jedną piosenkę. Jeszcze słuchaj, mogę jedną piosenkę. Naklejka. Naklejka. Ericy, on naklejka. Dobra, słuchaj, nie, wyłącz to, bo ja tutaj...
To był tylko wstęp.
Słuchaj, włączyłem beat. Tego nie słyszysz?
Witam widzowie, jest niebezpiecznie.
Widzowie, jest niebezpiecznie.
Nie wiem, co
Nie wiem, co robić, więc wklejam naklejkę.
Mój album pełny, nie wiem, co Biorę długopis i piszę.
Album co zrobić. No, nie ma opcji.
Widzowie, nie wiem, co robić, więc Mówię to drugi raz, robię Co ja z tą naklejką?
Wklejam naklejkę. Raz naklejkę.
Wy to Policja tu wjeżdża, zielone
Wy to naklejka. Zielone światło, ej.
Jak widzicie, jest policja, goni mnie już, nie wiem co już robić, więc uciekam, yo, yo, uciekam z miasta, uciekam lecę leciał, gdy był w
Z kraju, tam, gdzie Haaland Dubaju.
Widzowie, chcę tylko powiedzieć, że to był totalny freestyle, więc zrozumcie to, że mogło być kilka wpadek. Myślałem, że zrobię dla was piosenkę, więc zostawiacie
Dobra, tak więc to jest koniec już teraz, ale nie filmu, tylko piosenki. Tej, co teraz nagrywam. Tak więc chodź, Nikodem.
Eryk,
Co?
ja się zastanawiam nad kończeniem filmu.
Dobra, ale jeszcze nie kończymy, bo chodź, bo ja mam nowy pomysł. Zwalniamy się z pracy, którą teraz mamy. Chodź, jedziemy. Jedziemy. Zamieniamy się w youtuberów. Będziemy youtuberami. Będziemy youtuberami w Robloxie. Chodź. Jedziemy. Widzowie, jakby co, teraz wypożyczamy dom. Wypożyczamy dom na czas, kiedy, na cały czas, kiedy będziemy mieszkać w Brookhaven, czyli po prostu wzięliśmy kredyt na ten dom po prostu teraz. Słuchaj, Nikodem, wjedź tym motorem tutaj. Tutaj.
Wziąłeś typowo dom youtuberski.
Słuchaj, wjedź tutaj tym motorem.
Próbuję, ale go zablokowałeś.
Już nie jest zablokowany.
No u mnie jest.
To słuchaj. A teraz? Sprawdź.
Tutaj mi wejść. Nie.
A teraz? No to dobra, no to wyjdź, to ja zaparkuję.
Okej, doskonale.
To słuchaj, chodź, chodź. Zamieniamy się w youtuberów. Tak więc to jest moje stanowisko, ale najpierw trzeba nagrać pierwszy film na kanał, tak więc ja może uruchomię green screen. Nie to, nie to, nie to, nie, nie to, nie to, nie to, nie to, nie to, nie to. Dobra, to to. To słuchaj teraz, Nikodem, ustaw się obok mnie.
Okej, zaczekaj chwilkę, tylko chcę.
Widzowie, jest to mój pierwszy odcinek na kanale, zostawcie suba i lajka, pa. I koniec. Dobra, to był pierwszy mój odcinek. Teraz ty nagraj. Powiedz. Powiedz.
Siema widzowie, witajcie na moim kanale. Dzisiaj będziemy grać.
I koniec. Dobra. To chodź teraz gramy, nagrywamy kolejny odcinek. I ustaw sobie Fortnite'a.
Okej, już.
Strzelam w ciebie, strzelam w ciebie, strzelam w ciebie. Strzelam.
Oj nie, tak nie będzie.
Zabiję cię w tym Fortnite'cie.
Ja też.
Nie strzelajmy w siebie.
Zabiłem! Zabiłem cię! Zabiłem cię!
Nieprawda.
Jak? O Jezus, ty mnie zabijasz! Ha, i co, i co?
Zabiłem cię.
Zabudowałem się, zabudowałem się.
Nieprawda, zabiłem cię już.
A mi pokazuje, że ja nadal gram.
Ej, co jest? Co? Jesteśmy na innym serwerze. Mam haka. Mam haka, dostałem haka za kilka i na
Dobra, słuchaj, tak więc widzowie, to może być na tyle. Ej, nie uwierzysz. Mam
No.
na karcie 100. Aż mi telefon, widzowie, spadł.
A ja mam wszystko pokazane.
Mama, ja jeszcze, tata, ja jeszcze nagrywam.
Co i jak.
Zaraz będzie koniec.
Co? Serio?
Ja wychodzę teraz.
Mam potwierdzenie.
A mama zostaje.
Mama jest w łazience, więc ja ją w razie czego nie wołaj. Coś wymyślimy na ten telefon, bo już mam pomysł.
A no, jaki telefon?
Może będzie u mnie spadał co chwilę.
Stąd?
No. A nie łatwiej by ci było wziąć ten stojaczek? Ten, co masz? Może by ci nie spadał ten telefon.
Nie, dobra, idź, bo tata, ja nagrywam odcinek na serii.
Dobra, pa.
Idź!
Ale odzywaj się, bo zaraz
No idź! Tata, bo ja nagrywam. Dobra, Nikodem, mam 100 tysięcy na koncie.
No właśnie wiem. Zaczekaj, daj mi sprawdzić. Co? Serio? Mam nawet potwierdzenie. Serio, mam. Zobacz to na moim telefonie.
No. No.
Serio, mówisz prawdę.
No, widzę, widzę. Tak więc widzowie, w następnym odcinku kupujemy dom na wyspie.
O kurde. Dokładnie.
A to poczekaj, to jest który odcinek? Muszę sprawdzić.
Posiądźmy na kanapie, Ericsson.
Poczekaj, nie, bo ja muszę sprawdzać. To jest odcinek czwarty, a już tacy bogaci jesteśmy. No to słuchajcie widzowie, to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się. Do następnego odcinku. Narka.
Narka.